Za oknami noc, w górach śniegu moc okrywa wszystko. Czort jedyny wie, co rzuciło mnie w to uzdrowisko. Na parkiecie szum, wczasowiczów tłum spleciony gęsto. Siedzę tutaj sam, a przed sobą mam orkiestrę męską. Typ, co szarpie bas, wie, że nadszedł czas, gdy w kimś na bańce czuła struna drgnie i rozpoczną się góralskie tańce. Jest górala wart, taniec, gdy masz fart, gdy dziewczę kwili. Z basem typ to wie, więc szykuje się i już po chwili. Jesteśmy na wczasach, w tych góralskich lasach, w promieniach słonecznych opalamy się. Orkiestra przygrywa skocznego Pekina. To nie twoja wina, że podrywam cię. A panna Krysia, panna Krysia królowała na turnusach nie od dzisiaj i każdego roku właśnie o tej porze przyjeżdżała tu do pensjonatu Orzeł. Kuracjuszy rozmarzony wzrok śledził wciąż jej każdy gest i krok. Za oknami noc, w górach śniegu moc na drzewach wisi. Czort jedyny wie, że basista też się kocha w Krysi. Wie jedyny czort, co oznacza to, by wciąż od nowa, tłumiąc pożar krwi, brać kontrabas i tak anonsować. Jesteśmy na wczasach, w tych góralskich lasach, w promieniach słonecznych opalamy się. Orkiestra przygrywa skocznego Pekina. To nie twoja wina, że podrywam cię. A panna Krysia, panna Krysia z panem Mietkiem, co się tuż przed chwilą przysiadł, przemierzała wzdłuż i wszerz parkietu przestrzeń, ale nigdy nie spojrzała ku orkiestrze. Skąd basisty rozmarzony wzrok śledził wciąż jej każdy gest i krok. Za oknami noc, w górach śniegu moc okrywa wszystko. Cały turnus śpi, a wśród innych śni i nasz basista.
Na parkiecie szum, w czasowiczów tłum, przy czołach czoła, a on rzuca łas i ma w oczach blask i głośno woła.
Panno Krysiu, kocham panią. Wszystko.
Nie będę się specjalnie dzisiaj rozwijał w tym miejscu, dlatego że stworzyliśmy zamysł takiego koncertu złożonego z piosenek Agnieszki Osieckiej i Wojciecha Młynarskiego, w którym odniosę się do stanowiska kolegi, który wziął na siebie odium, odium tego ryzyka, które ponoś, ponoszą mężczyźni, twierdząc, że to oni wybrali kobietę i że przychodzi ten kulminacyjny moment, w którym muszą wyznać, bo jak nie wyznają, to pękną. Nie zdając sobie sprawy z tego, że już dawno zostali wybrani i są naprowadzani na ten moment, żeby, żeby wyznali. Ale o tym w kwietniu, tak? dwudziestego trzeciego kwietnia, kiedy, bo już wiem, że są zamysły, żeby taki koncert się tutaj odbył. Serdecznie Państwa zapraszamy. A mogę? Co to się działo? Co się działo? Nie wiem, czy Państwo zauważyli, ale było lokowanie produktów. Uzdrowiska pół ze śmiechu się skręcało i skręciłoby do końca biednych ludzi, gdyby wreszcie się basista nie obudził, bo miewamy często głupie sny, ale potem się budzimy i...
<laughs>